Dalszy ciąg dłutowskiej degustacji, sezon jesień dwa tysiące szesnasty. Piwo z Kauflandu, tym razem Niemcy. Nie Białoruś, nie Kult, tylko Niemcy, browar. Ojejku, zanim ja to znajdę. Wyprodukowano w Niemczech. Świetnie. Coś więcej? Mm. Stephans Bräu, German Beer. Mm. Nie ma informacji. Słuchajcie, nie chce mi się szukać. Dawajcie w komentarzach informacje, może wiecie, gdzie to zostało wyprodukowane. Termin jakby co, partia czternastego lipiec dwa tysiące siedemnastego. I co mnie najbardziej zdziwiło, jeżeli chodzi o to piwo? Przede wszystkim najbardziej cena, tak, cena, cena to jest zdecydowanie tutaj rzecz nokautująca.
Chyba cena.
Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za pszenicę. Ja pamiętam, uff, dziesięć lat temu, piętnaście lat temu był Leader Price. To było jakieś właśnie dziecko kapitałowe Tesco. Wszyscy na niego mówili Leader Scheiß.
Mhm.
Ale w Leader Price'ie była jakaś pszenica yy, właśnie za dwa złote, ale to chyba było za zero przecinek trzy. A jeszcze kiedyś pamiętam, kupowałem też taka puszka żółtawa Veltins? Jakoś tak to było, czy Valentine's? Kurczę, no troszkę już pamięć jest zawodna, ale też to piwo było w okolicach dwóch złotych. I tutaj nagle się okazuje dwa tysiące szesnasty rok, pszenica za dwa złote.
Ale poczekajmy, jak będzie, jak ma się cena do jakości.
No tak, no tak, bo tutaj się zachwycamy ceną i to jest to zaufanie do niemieckiej marki, nie?
Bo to...
No Niemcy, czy mogą spieprzyć Hefeweizena? Małe prawdopodobieństwo. A druga rzecz, która mnie zdziwiła, jeżeli chodzi o ten Stephans Bräu, to wybór. Siedem, siedem piw kupiłem, a chyba było jeszcze, jeszcze więcej. No był Strong, no to ja Strongów to, to niekoniecznie, nie piję. Siedem naprawdę spod jednej marki piw to jest, to jest sporo. Mm. Mętność idealna.
Mhm.
Złoty kolor.
Bąbelki unoszące się. Mhm.
Tak jest, bąbelki się unoszą. Szkło jest czyste, ale chyba troszkę y, niedomyte właśnie, dlatego te bąbelki się unoszą. Y, ale piana naprawdę jest drobniutka, zobaczcie, no jak, jak y, baranki na niebie, drobniutka jak kożuszek.
Ładnie, taka drobniutko.
Hmm?
Wiesz co, ja w pierwszej chwili jak powąchałam, to, to poczułam taki dziwny aromat jajeczny, ale to może takie złudzenie.
No bo jak Witek zawsze powtarzał odnośnie primatora, mówi, zobaczył primatora Weizenbier, mówi, piwo jajeczne? O co chodzi? Weizenbier, a po czesku wajce to jajko. I zobaczył Weizenbier, mówi, piwo jajeczne. A to po prostu nasz poczciwy, kochany primator. Bardzo bananowe, w mojej opinii, bardzo bananowe.
Mhm. Znaczy tak, tak, za drugim razem jak powąchałam banan.
Przede wszystkim banan. Tutaj te fenole, ten goździk jest, ale przede wszystkim banan.
Gdzieś tam w tle jest.
No dobra.
Mm, jaki łagodny.
Mówiłaś odnośnie Kulta ciemnego, że był kwaskowy. Ja tutaj bardziej czuję kwaskowość, ale właśnie ona jest taka przyjemna, rześka, taka właśnie yy, cytrynowa bardziej.
To nie, to ja kwasowości to nie czuję. A jakbyś porównał, porównał do Kulta? Troszkę inny jest, taki...
Jest inny, jest bardziej słodowy, jest bardziej jakby pomarańczowy. Jak gdyby te drożdże yy, dały wa- właśnie więcej estrowych motywów.
Mm.
Jest taka pomar- pomarańczka. Yy, Kult jest taki yy, kwaskowy w stronę cytrynową.
Dla mnie Kult jest bardziej wyrazisty przede wszystkim, a to piwo jest takie...
No też kwestia jest nasycenia. Uważam, że Kult jest troszkę wyraźniej wysycony, przez co taki bardziej rześki, bardziej charakterystyczny. To piwo jest takie dosyć łagodne, tak jak powiedziałeś, jedwabiste. Ono jest po prostu, to nagazowanie jest mniejsze. A bąbelki to nam latały dlatego właśnie, że, że szkło było troszkę wzięte z półki, czyściutkie, nieprzemyte.
Znaczy całkiem smaczne dla mnie. Tylko że to nagazowanie.
Tak. Przeszkadza mi troszeczkę zbyt niskie nagazowanie. Lubię pszenice buzujące, dobrze nasycone, nagazowane, takie nawet właśnie, że, że aż buzują, są może nawet trochę takie cierpkawe. To piwo jest dla właśnie ludzi, którzy lubią mniej buzowania w żołądku i na języku przede wszystkim, ale kurczę, naprawdę takie troszkę, wydaje mi się, szukanie tutaj doczepienia się, żeby Kult zwyciężył. <laughs> No Kulta oczywiście nie zdradzę, bo jest to no, no, piwo moje ukochane, ale przypominam sobie, jak właśnie kupowało się kiedyś tego Veltinsa, czy, czy naprawdę nie pamiętam. Yy, może to, słuchajcie, może to ten sam browar robi, może to jest to samo piwo. I ten Stephans Bräu to jest w ogóle jakaś lipa. Yy, I to piwo, które przychodziło dziesięć piętnaście lat temu do Polski jako pszenica za te dwa złote z czymś, to mogło być to samo. I to jest duże prawdopodobieństwo. Hmm. No nie no, nie wiem, no wystarczy pewnie spojrzeć w net, co to jest ten Stephans Bräu i, i, i się dowiedzieć. Natomiast my po prostu dzisiaj kupiliśmy, nagraliśmy spontana za dwa złote.
Mhm. Więc spróbujcie.
Dla mnie rewelacja. Stosunek jakości do ceny super. Yy, wiem, że pszenica może smakować lepiej, ale naprawdę dwa złote. Stephans Bräu.